Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag ósmym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Critical Striker w chińskim domku. Jeżeli ta gra wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad sześćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie pięć tysięcy subskrypcji do ponad dziewięciu tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, teraz wiemy, co robimy. Strzelamy w przeciwników i wygrywamy mecz. Oby był wygrany. Zobaczymy. Afganistan. Może wygramy, zobaczymy. Może wygramy. Może nie, zobaczymy, ale pewnie wygramy. Battle.
Team deathmatch.
Gdzie wy jesteście, przeciwnicy? Ja już się tutaj na was szykuję.
We have lost the lead.
Kurde, załatwił mnie. Załatwił mnie. Stary mnie załatwił.
I need support ASAP.
Gdzie ty jesteś? Niedobrze, niedobrze. dwadzieścia dziewięć kilów. Tutaj, tutaj. Trzeba coś zrobić, a niebiescy to my w ogóle, czy co? Bo ja już nie wiem, czy żółci to my, a może niebiescy to my. Tu i tu przeciwnicy, to ja już wolę tutaj. Zastrzelił mnie. Chyba niebiescy to my. Tutaj, tutaj. Zastrzelone. A nie, do swojego nie mogę przecież strzelać.
Reloading.
A to sam mogę przecież strzelać samoistnie. trzydzieści jeden. dziewięć eliminacji. Dobrze, dobrze zastrzelony. Asysta. Odsuń się, odsuń się, dobrze. Jeszcze pięć killi.
I need support ASAP.
Ojojoj. Enemy dwa do zera. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Przecież jeszcze do końca dwa kile mi zostały.
Contact.
Dwa kile.
Godlike.
Jeden kill. No niestety. Przegrana. Prime. Jakoś będę musiał poprawić te swoje statystyki w tej grze, bo na razie to wygląda nie za dobrze. Loser.
Yeah. Yeah. Never give up.
Battle again. Jeszcze raz próbuję. Jak mi się nie uda, to jeszcze za trzecim razem, bo w końcu do trzech razy sztuka. Gramy drugą bitwę. Team Deathmatch. Team Deathmatch. Battle Search. Gramy. Tylko muszę się załadować do drużyny. Fawela. Może w faweli coś zrobimy. Player data is updating. Najnowsze aktualizacje tutaj się pobierają. Poczekajmy chwilę. Szybciej.
Ready? Kill them.
Lecimy.
Enemy spotted. Enemy down.
Dobrze, dobrze, zastrzeleni, zastrzeleni.
I need support, eh?
Co? On był za mną. On był za mną.
Good luck.
Ja nawet nie widziałem. Działam sam. Na razie nie potrzebuję pomocy, ale jak mi się przydacie, to będzie potrzebna mi pomoc.
Enemy spotted.
Tutaj, chodźmy tutaj, idziemy. A skręćmy tutaj, zobaczymy, dokąd pójdziemy. Nawet nie mogę tego otworzyć.
Enemy down. Contact. I need support ASAP.
Ojeny.
Let's go.
Tutaj. Trzeba skręcić tutaj, żeby nas nie znaleźli. Oj, to będzie długa bitwa. Długa, długa, widzowie. Do ponad piętnastu minut nawet.
Enemy spotted. Enemy down.
Załatwione.
I need support.
Oj. Enemy. Chyba już przegraliśmy, z tego co wiem.
Moving into position. Contact. I need support ASAP. Enemy down.
Dobra, muszę się uleczyć. Bo tak to inaczej z nimi nie wygramy. Przecież zobacz, co z nami robią. Snajpera nawet bym nie zastrzelił z góry. Pięć killi. Cztery killa. Tutaj, tutaj.
Support ASAP.
Załatwione. Zostałem załatwiony. Jedna eliminacja. Nie, chyba nie wygramy. Mówiłem, przegrana. Przegrana. Kolejna przegrana, trudno. Próbowałem.
Move! See you next time. Revenge!
Jeszcze jedna bitwa. Ostatnia. W końcu mówię, do trzech razy sztuka. Ale ciekawe, czy za trzecim razem też przegramy, czy wygramy. Wolałbym, żebyśmy wygrali jednak. Ciekawe, która drużyna do której drużyny. Znowu fawela, tam gdzie ostatnio przegraliśmy. No, nawet nie więcej niż piętnaście minut, nawet mniej niż piętnaście minut będę tutaj grał.
Team deathmatch.
czterdzieści zabójstw, czterdzieści killi musi być. Fajna nuta.
Contact! Enemy spotted. Need support ASAP. Enemy down.
Nie, to ktoś z mojej drużyny.
Need support.
O, ale wytrzymały.
We have taken the lead. Let's go!
Nawet jak się oddalałem znacznie od nich, to nic nie mogłem zrobić. A no trudno, nie będę się denerwował. W końcu to tylko przecież gra. Nie no, z dachu przecież nie zlezę.
Tego nie rozwalę. To idę dalej.
Enemy spotted.
On ucieka.
I need support ASAP. Enemy down.
osiemnaście kili. Ta fawela jest najgorsza.
ASAP.
Nie wierzę. Już mnie załatwił. Chyba przegraliśmy.
Moving into position.
Mi się wydaje, że po raz kolejny przegraliśmy. A może będzie wygrana, kto wie. Tu już byłem. A sprawdźmy tutaj. O, zeskoczyłem z dachu, zobaczcie. W Brazylii jestem. A tam największe sezony na zabójstwa są. Jeny. Mówię, tam są największe sezony na zabójstwo. Tutaj wiedziałem, że jest za mną. W którą stronę mam iść? Mówcie. A tu. Tu jeszcze nie byłem, ale niestety porażka. Więc to na dziś tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Critical Striker z hashtag ósmego odcinka i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni, i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia.